Zostanie to dzień, zostanie to sen, zostanie to morze albo cel, tutaj cel. Jest to dobieram, jak to tutaj wybieram wzór, wzór, szyfrem, wszystko nie związane, związane to z tym, związanie, związek, tutaj masz węzeł gordyjski albo czysty powiew, tutaj jak to widzisz, widzisz, nie widzisz tego co jest, to ulotne chwile, masz to zawrotne, to przewrotne, jak to z połówka, życie, także tutaj grafit, tutaj złówka, masz to trapit, tutaj nabić, tutaj dam to, na to na bombę i to wybucha, tutaj wybuch ruch, tutaj wy też słów, jeśli słów, słów minie wersja, tutaj wie to, myśli perwersja, tak to przestać, to nie można, to zboczenie, stało się to nie wrażenie, znaczenie ma to jeszcze, że to streszczę, kiedy zechcę, kiedy sercem mam to wrażeń i dopiera mi to tutaj, kiedy zdarzę, tutaj, że to zdążę, zdążę przed śmiercią to na pewno zrobić, tutaj sedno i to cel to, tutaj, tutaj, nie inni cenią, życie to grze, tutaj swoje, każdy idzie swoje, każdy swoje tory, tutaj to obrane, każdy tutaj do pory, tutaj od tego, to czego zacząć, że to tutaj nie od początku, życie jak z wątku, tutaj to zabijać, tutaj, że to piętna, swoje to odcina. Jak wycina się film życia tutaj, że to masz to, tutaj później kmiń, tutaj skmiń, tutaj powoli, tutaj nie brak, tutaj przy tym mi tej kontroli, woli, do woli, mogę to jechać, głowy nie zajechać, głowy nie to nie fart, czasami to nie fart, tutaj, że to proste, tutaj mówią nie wal. Nie walcz, nie fart, tutaj, że to prosto w cel i jest tak, tutaj ten takt, tutaj ten fakt, jak zabija tam, czyli dopiera taki stan, tutaj taki wzorem, to torem, porwie, tutaj, że to, bo się w to porwie, bo się w to porwie, bo jest to podobnie, tutaj podobnie, tutaj podobni, tutaj, że to taka jest blizna, to odciska piętna, życia tutaj piękna, jest to wersja proste, że to i to wzór, tutaj, że to bardziej i to taki głąb, tutaj w głąb, w głąb, tutaj promienia, tutaj promienia, życia tutaj nie zmienia, zmienia mnie, tutaj na lepsze wywiera, tutaj swoją to piętna, presja, presja, przestać nie można, tutaj odbija się to, kiedy kontrast rozwrat, tutaj każdy po zysku, tutaj brak wartości, że to tutaj normalności, że to wzór, Taki zbiór. Masz to szyfrem dobijane, że to nikłe. Tutaj wynikłem, wynikło, że to bit. Tutaj, że to pragnie, tutaj promień, tutaj jak ich, tutaj, że to, tutaj do dziś, będzie tutaj, to wiem. Tutaj czego chcę, tutaj obrany to sterem, tutaj, że to szereg, nieobrany gierek, jak to wzór. Popiele, może się to spalić, może tutaj życia na fali, bo to mnie tak, bo tutaj, że to nie tak, po prostu, że to tak to, tutaj, że to faktom nie zaprzeczysz, że do rzeczy przejdźmy, tutaj prawdziwe jest to, za to co godziwe, za to co jest wzorem, że to tutaj masz to, tutaj wywinie to nurtem, jak to po prostu tutaj szyfrem i to przykurwie ten pas.